Dobrze, witam po raz kolejny na kanale Bez Pretekstu. Tym razem, tak jak obiecywałem wcześniej zamieściłem już rozpakowanie i moje pierwsze wrażenia Sony Xperia M. Tak, może tak dla przypomnienia. Tak, Sony Xperia M. Może położę tutaj tak pudełeczko, żeby sobie leżało i przypominało, co to za smartfon. Ja Wam pokażę, jak sparować tak, ten Sony SmartWatch, mój pierwszy kontakt z inteligentnymi zegarkami. I żeby było fajnie i ciekawie, to powiem Wam, że ponoć będzie banalnie prosto. Robię to pierwszy raz, robię to przy Was, więc nie zdziwcie się, jeżeli będą jakieś wpadki. <laughs> Postaram się je ograniczyć do zera. Sony obiecuje, że będzie łatwo. Zobaczmy, jak to jest. Po pierwsze, włączyłem w Xperia M NFC. Po prostu wszedłem w ustawienia, więcej i uaktywniłem tą opcję właśnie komunikacja NFC. I w tym momencie, jak przyłożę tył urządzenia z Sony M do zegarka, one powinny się sparować. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało w praktyce. Aha, najpierw może odblokujmy telefon. Nie, nic się nie dzieje. Drugą stroną? Tak, tą stroną. Zegarek zawibrował, a tutaj w telefonie pokazała mi się informacja, że muszę aktualizować moją aplikację Sony Smart Connect. I właśnie pobieram aktualizację. Na szczęście skonfigurowałem już telefon, mam dostęp do mojego Wi-Fi, więc nie powinno to trwać zbyt długo. Instalowanie. Chwila, moment i już jest. Otwieram. Na zegarku w międzyczasie nie dzieje się nic. Po prostu nic, mamy godzinę i tak dalej. Tu mam podstawowe informacje, że możemy zarządzać urządzeniami i zdarzeniami. Ja będę chciał teraz zarządzać urządzeniami i może jeszcze raz przyłożę smartwatcha. Tak. Nic się nie dzieje. Połączono Smartwatch 2. Tym razem wpadło. Tylko nadal nie pokazał się on w ustawieniach. Okazuje się, że powodem moich problemów był fakt, że Sony SmartWatch nie został wcześniej zresetowany.
Proszę bardzo, tylko zresetowałem smartwatcha do ustawień fabrycznych i już pokazała się informacja. Zainstalować aplikację wymaganą dla tego urządzenia? Tak. Super sprawa. Przypuszczam, że smartwatch był po prostu sparowany z innym urządzeniem i dlatego nie chciał poprawnie funkcjonować. Jak to wygląda? No, na tą chwilę wygląda na to, że zasada działania będzie tak samo jak w Pebble. Będziemy mieli po prostu całe zarządzanie smartwatchem z poziomu komórki. Podłączono Smart Connect, Smartwatch, połączono. I już mi się pokazała taka ikonka u góry. Proszę, zobaczcie sobie zegarka. Teraz jak tym zarządzać? Przypuszczam, że ta aplikacja się tutaj gdzieś pojawiła. Smartwatcha, Smart Connect. No to tylko Smart Connect. Wchodzimy i jest już Smartwatch. Edytuj ustawienia. Super sprawa. I tu mamy zestaw widgetów. Ale o tym kiedy indziej. Wiecie już, jak sparować urządzenie? Do dzieła.